Hej, hejka moi kochani, jestem dosofficial, a dzisiaj na szybko odcinek i w końcu nie wrzucę tego odcinka, ale bo chciałam, bo jak, zaraz, bo chciałam zrobić odcinek, ale mi trochę nie wyszedł, w którym tak jakby udaję, że zhakowałam się do mojego konto.
Wchodzisz? Coś piszesz?
I dzisiaj właśnie będę opowiadać, ja jestem twoja psiapsi, że ona chciała ukraść konto, więc no, to konto zostało zhakowane, tak zawsze pisałam do wszystkich. Ona odpowiedziała co? Tego konta już nie będzie. Ok, to mi oddaj za uni z gazetki. Ok, powiedz na k. Nie powiem. No ale ja chcę to konto za uni z gazetki. Nie, nie dostaniesz, bo to się w ogóle nie opłaca. Ok, powie, że to moje drugie konto, a mój tata to straż miejska. No ja napisałam właśnie, że ona oszukuje, więc ona oszukuje.
Czyli twój tata będzie... Tak, jej tata będzie się interesować jakąś głupią grą.
Jej tata w ogóle będzie się tym zainteresować i w ogóle. Więc no. No wiecie, to jest jednak takie, <clears throat> że no próbowała szukać hakera, który i tak by się na to nie zgodził. Chociaż no wiecie, to była miła, więc no. No i właśnie chciałabym wam powiedzieć, że ona nie jest miła, ona chciała po prostu to konto zdobyć i tyle, więc ona jest oszustką, więc z nią nic nie rozmawiajcie, bo ona chce.
Możecie sobie zapiszcie nick.
Właśnie, zapiszcie sobie nick, oczywiście będzie też w opisie, więc bardzo krótki odcinek, ale dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę i subka z dzwoneczkiem oczywiście i też innych oszustów będę zawsze nagrywać, więc spokojnie, nie ominie was żaden oszust, którego ja spotkałam, więc dziękuję wam za oglądanie i do widzenia.